Do meczu z Granatem Limanovia przystępowała niezwykle zmobilizowana. Pokonanie Granatu miało być jednym z ostatnich kroków do awansu. Goście nie mieli jednak zamiaru poddać się bez walki. Oni też przed tym meczem mieli jeszcze szansę na zajęcie pierwszego miejsca.
Nie przyjechaliśmy tu po to, żeby pokazać piękny futbol. Przyjechaliśmy tu po 3 punkty.
I to im się udało. Mecz był niezwykle wyrównany, a ciężar gry przenosił się szybko od jednego pola karnego do drugiego. To jednak Limanovia sprawiała wrażenie drużyny lepszej. Niecelnie strzelał jednak Dziadzio, Zawadzki, Garzeł oraz Skiba. Dopiero niepozorny strzał Basty zamienił się w pierwszą bramkę dla gospodarzy. Sam zawodnik nie gloryfikował jednak tej sytuacji.
Nikt się nie skupia na tym, że prowadzimy, gramy 0-0 jest i walczymy dalej, może uda się drugą strzelić. Przede wszystkim trzeba myśleć o tym, żeby drugą strzelić.
To jednak nie Limanovia, a Granat zdobył drugą bramkę w meczu. Z rzutu wolnego strzelił Kołodziejczyk, a piłka skozłowała tuż przed Sotnickim, który przepuścił ją między nogami. Chociaż gospodarze próbowali jeszcze zmienić wynik, na przerwę schodzili z remisem.
Pierwsza połowa tak naprawdę do momentu straty bramki to można powiedzieć, że bardzo dobra, bo w zasadzie gra toczyła się na połowie przeciwnika i mieliśmy swoje sytuacje. Dopiero ta bramka odwróciła troszkę tą sytuację. Na szczęście potrafiliśmy dogonić wynik już w pierwszej połowie. Pewnie byłoby zdecydowanie trudniej, gdyby to się nie udało.
A tak Granat wyszedł na drugą połowę pewny, że lider nie jest taki straszny, jak go malują. Limanovia znów rozpoczęła spotkanie licznymi atakami, ale po raz kolejny żaden z nich nie okazał się skuteczny. Za to Granat powoli i systematycznie zbliżał się do pola karnego gospodarzy, aż w końcu sędzia Przemysław Greń odgwizdał rzut karny po zagraniu piłki ręką przez Garzeła. Pewnym egzekutorem jedenastki był Kołodziejczyk.
Dzisiaj pierwsza troszeczkę przy pomocy bramkarza, bo oddałem strzał z Kozłowa przed, nawet nie zauważyłem, jak ona wpadła. Chłopaki podpowiedzieli mi, że między nogami, więcej przypadku. Drugi rzut karny, myślę, że pewnie wykonany.
Ta bramka mogła podciąć skrzydła gospodarzom, ale kilka minut po utracie gola otrzymali prezent od losu, jakim była czerwona kartka dla Mikołajka. Limanovia mimo gry w przewadze nie była jednak w stanie jej wykorzystać. Pomimo kilku groźnych sytuacji Czajki, Garzeła i Kępy nie udało się im już zmienić wyniku spotkania.
Szkoda mi zespołu, bo dał bardzo dużo zdrowia w tym meczu, bardzo dobrze graliśmy, stwarzaliśmy multum sytuacji, a mówię, no praktycznie przeciwnikowi bramkarz wygrał mecz.
Innego zdania był jednak trener gości.
W mojej ocenie byliśmy odrobinę lepszym zespołem i to jest zasłużone zwycięstwo.
A czy Limanovia odniesie zwycięstwo w najważniejszym meczu sezonu? Odpowiedź na to pytanie poznacie już w środę. Limanovia zmierzy się u siebie z Łysicą Bodzentyn. Ta relacja tylko u nas. Zapraszamy na studio przedmeczowe od godziny 17. Joanna Postrożna, TV28.